Ja nazywam się Mariusz Koziński, a ze mną dzisiaj jest Damian Ulewski. Tematem dzisiejszego odcinka będą ćwiczenia wzmacniające mięśnie stożka rotatorów. Zapraszamy. Dzisiejszy film jest tak naprawdę dla każdego, nie tylko dla osób ćwiczących, nie dla osób zaawansowanych, także dla osób, które mają pracę siedzącą, ze sportem mają mało y, wspólnego, ponieważ stabilne barki są potrzebne każdemu. Niezależnie czy siedzisz przy biurku, czy jesteś osobą ćwiczącą. Bark jest jednak potrzebny, ponieważ będziesz chciał wyjść z wnukiem, porzucać mu piłkę, będziesz chciał pojechać, popływać kajakami. Jeżeli twój bark jest niestabilny, prędzej czy później poczujesz jakiś dyskomfort. Jeżeli osoba ćwicząca lub zajmująca się trochę sportem myśli o barku, najczęściej myślimy o dużych mięśniach widocznych, czyli najczęściej o mięśniu naramiennym. Fizjoterapeuta widzi to trochę inaczej. My widzimy to, co dzieje się głębiej, czyli mięśnie stabilizujące, mówimy o stożku rotatorów. Ale wróćmy do początku, czym jest stożek rotatorów. Stożek rotatorów jest to grupa czterech mięśni. Możesz się odwrócić, pokażemy na Damianie. W skład stożka rotatorów wchodzi mięsień nadgrzebieniowy, biegnie w dole nadgrzebieniowym, przyczepia się do grzebienia guzka większego. Poniżej, tutaj mamy grzebień łopatki. W tym miejscu poniżej grzebienia łopatki leży mięsień podgrzebieniowy, jak sama nazwa wskazuje, i jego włókna są w tym przebiegu, przy, przyczepia się do grzebienia guzka większego. Poniżej leży mięsień obły mniejszy, jego włókna przebiegają bardziej skośnie i także przyczepia się do grzebienia guzka większego. Te trzy mięśnie także przyczepiają się do torebki stawowej. Czwartym mięśniem, który tworzy ten kompleks, jest mięsień podłopatkowy. Leży on na powierzchni żebrowej łopatki, czyli jakby od wewnętrznej strony pomiędzy żebrami a łopatką i przyczepia się do guzka mniejszego. Tak? Trzy pierwsze mięśnie wykonują rotację zewnętrzną ramienia, mięsień podłopatkowy wykonuje rotację wewnętrzną. Przechodzimy pomału do ćwiczeń. Staram się podzielić to tak, żeby bardziej pokazać ćwiczenia, które angażują pojedynczy mięsień. Jak tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wyizolować idealnie jednego mięśnia, zawsze one pracują jakoś w grupach, ale są ćwiczenia, które bardziej angażują dany mięsień. Pierwszym ćwiczeniem będzie ćwiczenie na mięsień nadgrzebieniowy. Przechodzimy pomału do ćwiczenia mięśnia nadgrzebieniowego, czyli ustawiamy się w pozycji wyprostowanej i unosimy rękę w bok w płaszczyźnie łopatki, czyli nie idealnie w dziewięćdziesięciu stopniach zgięcia, tylko trochę do przodu, około dziesięć do dwudziestu stopni do przodu. Kciuk ustawiony w górę i pomału opuszczamy. Pamiętaj, żeby każde ćwiczenie wykonywać bez bólu i w możliwie e, dostępnym zakresie. Oczywiście bezbólowym. Stabilna łopatka, nie uciekamy nigdzie do przodu.
Ok. Wykonujemy trzy serie po dziesięć powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem angażującym cały stożek rotatorów jest takie ćwiczenie zgięcie w pełni i robimy rotację w pełnym zakresie rotacji do końca, odkręcasz w jedną i w drugą stronę. Pilnujesz, żeby ręka Ci nie uciekała od głowy, żeby była w pionie. Można to ćwiczenie sobie utrudnić, robiąc je z ketlem. Tu dodatkowo będzie wymagało to, żebyś stabilizował ketel, czyli do góry i tak samo pełna rotacja w jedną i w drugą stronę. Nie uciekasz do przodu, nie uciekasz od głowy. Pełny możliwy zakres. Oczywiście bez bólu. Przechodzimy pomału do ćwiczeń, które angażują cały stożek i mięśnie stabilizujące łopatkę. Pochyl się do przodu, nogę wystaw sobie tak, lewą do przodu. Wyprostuj plecy i teraz masz unosić pod kątem dwudziestu do trzydziestu stopni zgięcia do góry. Hop. Ustaw kciuk do przodu może bardziej. O tak, dobra. I wykonujemy to w taki sposób. Taki jakby kilka etapów. Najpierw ściągasz łopatkę. Ściągnięcie łopatki to nie znaczy, że one mają się schodzić do siebie, tylko je opuść jeszcze. Do dołu i odkręcasz, tak? Czyli kąt dolny ma iść tutaj, a nie tylko mają się ściągać. I teraz unosisz do góry. Hop. I pomału opuszczamy. I znowu luz. Hop. I pomału opuszczamy. Ściągnięcie łopatki do góry i opuszczamy. Trzy serie po dziesięć, po osiem. Tyle, ile dasz radę, oczywiście bez bólu. Ok. Drugim ćwiczeniem, które w zasadzie większość z nas już może znać albo nawet wykonuje, jest rotacja zewnętrzna. Najlepiej jest to zrobić na boku. Łokieć przy ciele. Nawet można sobie coś podłożyć, jeżeli będzie uciekał, ale spróbujmy. Robisz w pełnym zakresie, tak żeby łopatka była stabilna. Hop i pomału opuszczasz. Do góry i pomału opuszczasz. Trzy serie po dziesięć, myślę, że wystarczy, żeby zaangażować mięsień podgrzebieniowy, bo on odpowiada za rotację zewnętrzną. Przechodzimy do ćwiczenia zgięcia i wyprostu horyzontalnego, czyli opuszczasz sobie. Dobrze by było, żebyś był troszkę pod kątem ustawiony. Ok. I teraz prostujesz. Tutaj działa cały stożek rotatorów, bo musisz w tym momencie ustabilizować rękę. Tak samo działa dobrze tylny, tylna część naramiennego. Opuszczamy i podnosisz do góry. Hop. Pilnuj, żeby ręka Ci nie uciekała gdzieś tutaj za mocno do dołu. Rób to raczej na wysokości, powiedzmy, linii ust czy, czy linii wzroku.
Mhm. Pomału opuszczasz i podnosimy do góry. Ok. Trzy serie po dziesięć, tak samo. Następne ćwiczenie, bardzo fajnie angażujące stożek i stabilność poprawiające łopatki, czyli wykonujemy ruch zgięcia, bo to jest zgięcie, mimo że leżymy, i ruch wyprostu. Tu musisz utrzymać płaszczyznę ruchu, robić w zakresie niebolesnym, robić w zakresie takim, żeby ci ta łopatka nie zaczęła uciekać. Też trzy serie po dziesięć powtórzeń. Ok. Czyli trzecim ćwiczeniem, najbardziej angażującym mięsień obły mniejszy, jest ćwiczenie z gumą. Wykonujemy je w taki sposób, że łapiesz gumę na wysokości barku, wykonujesz zgięcie, rotację zewnętrzną na tyle, na ile możesz, krok do tyłu, utrzymujesz tą rotację, puszczamy rotację, krok do przodu i puszczasz zgięcie. I znowu powtarzamy. Hop, rotacja. Ponieważ w odwiedzeniu do dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu stopni nie bierze udziału w rotacji zewnętrznej mięsień podgrzebieniowy, tylko bardziej mięsień obły mniejszy. Kolejnym ćwiczeniem to już jest ćwiczenie angażujące mięsień podłopatkowy. Stajemy pewnym pod kątem do gumy i ruch jest taki. Mamy rękę w odwodzeniu, przywodzimy i robimy rotację wewnętrzną. Odpuszczasz, wracamy i znowu hop i rotacja. Przyciągasz i rotacja. Trzy serie po dziesięć powtórzeń. Ok. Mamy. Pamiętaj, że te ćwiczenia są nie tylko dla osób aktywnych fizycznie, które ćwiczą na siłowni, ale także dla osób, które borykają się z jakąś kontuzją, z jakimś dyskomfortem, z jakimś bólem barku. Możesz to tak samo wykonywać w zakresie bezbólowym oczywiście. Tak samo są to ćwiczenia już w kolejnych etapach rehabilitacji, na przykład po kontuzji albo po zabiegu operacyjnym na staw ramienny. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj.